Siemano, z tej strony jacelinho i zapraszam was na nowy sezon w Skokach Narciarskich dwa tysiące dwa. Zaczynamy.
Witamy na tegorocznych zawodach w Kuopio.
Dlaczego Puchar Świata? Ponieważ mm, tutaj jest najwięcej konkursów, w których możemy zarobić kasę i wytrenować zawodnika. A loty i turniej cztery skoczni będą, tylko musimy wytrenować gościa niemalże na fulla, żeby wygrać wszystko za pierwszym razem. Musimy mieć najlepszy sprzęt i wiecie te sprawy.
Idealny start.
O, dobry lot, będzie daleko. Nie lubię lądować, ale jest telemark, jest dobrze, super. Dobra nota. Pierwsza trzydziestka jak nic musi być. dziewiętnaste miejsce. <clears throat> Dobrze zaczęliśmy. Z takim sprzętem, na tylko dobre. Zamiast znakomite na przykład.
Powinien mieć dobrą prędkość na progu.
To wygląda wręcz wzorowo.
I telemark. Rewelacyjne lądowanie.
Nie wygląda to tak źle.
Pierwsze miejsce. Ledwo co. I mamy miejsce numer piętnaście. Dobra, lecimy dalej. Dawaj Piotrek. Jeszcze raz tak samo muszę skoczyć. Lepiej też by wypadało.
Znalazł doskonały punkt do wyjścia z progu.
Zaniesie go to daleko.
I nie ma telemarku, czyli spadniemy w klasyfikacji.
Wykonał.
Będziemy na miejscu chyba siedemnastym. osiemnastym. Nie ma źle. Mamy dziewięć tysięcy osiemset. Na pewno nie kupimy kombinezonu. No sześćdziesiąt tysięcy to jest różnica. Tego nigdy nie miałem i tego, bo się nie opłaca już. Też bardzo dobra aerodynamika, jest tańsza, droższa o czterdzieści koła. Tylko najlepiej kupić Guardiana, ale to jest drożyzna. Może trzeba by było na bardzo dobry sprzęt się przerzucić. No narty dwadzieścia pięć koła. No i strój ten bym kupił na przykład i narty te. Ładnie to by wyglądało. Albo na zielono. Tylko kask jest chujowy. Dobra, trening. O, jest Kowalski. No to bierzemy. Siła wyskoku plus dwa, kondycja plus trzy. Waga spadła, motywacja wzrosła i tak ma być. Siła wyskoku to to, czego nam najbardziej brakuje. I lecimy.
Witamy na tegorocznych zawodach w Kuopio.
Tak, powtarzasz się, chyba też Szpak albo Szara, Szpaku, Szpakowski albo Szaranowicz. Nigdy nie, zawsze mi się mylą trochę. Jednak. Dobra, i Piotrek Żyła numer pięćdziesiąt pięć w klasyfikacji. Właściwie jako skaczący numer, jako pięćdziesiąty piąty.
Chyba okoliczne lotniska zgłoszą przelot U F O.
Siła wybicia wzrosła i to widać. Tylko lądowanie jest zwykle marne.
Pierwsze
Ale dobra odległość, sto dwadzieścia pięć i pół metra chyba było.
Dobra, Frank Gabler. Widzicie, choćbyśmy mieli najlepszy sprzęt, nie mamy umiejętności. W tym sezonie skillujemy. Tak można powiedzieć.
Znalazł doskonały punkt do wyjścia z progu.
Zaniesie go to daleko.
I chujowe lądowanie. Nie wiem, jak to zrobić. Nie mam pojęcia. Cztery telemarki pod rząd to by fart. <laughs> Dwudzieste miejsce, mało kasy. Sponsora nie przyjmę, jak będzie po tym, po tym turnieju, bo tu słabo skaczę w Kuopio zawsze. To jest głupi wiatr, bardzo go nie lubię.
Ten ostatni trening najwyraźniej mu pomógł.
Poprawne odbicie z progu.
O, dobrze! Będzie wysoko i piękny telemark. Awansujemy w pierwszej.
Sądzę, że właśnie tym skokiem.
O, ale przewaga, prawie dwadzieścia punktów. I będziemy na miejscu numer trzynaście, szczęśliwa trzynastka. I mam jedenaście sześćset. Tutaj Klaus Manfred Schmidt. Ale oszczędzamy chyba na narty. No chyba, że będzie Kowalski. Dobra, Lillehammer w Norwegii.
Witamy z miejsca byłych Igrzysk Olimpijskich, z Lillehammer w Norwegii.
Dokładnie.
Halo, witają Państwa komentatorzy dzisiejszego konkursu skoków.
Będziemy mieli przyjemność komentować dla Państwa przebieg dzisiejszych zawodów.
Dobra, skaczemy. Lillehammer, mała skocznia, ale fajna. Widzę, że wiatr będzie znosił w lewo.
Ach, jakie wyczucie chwili najazdu.
Znakomita prędkość na starcie.
No, zgadłem, bo ta kulka się przesuwała w, w trakcie zjazdu.
Ale musi.
Ale słabe lądowanie, tak to byśmy byli wyżej. A tak mamy jedenaste miejsce już. Już jedenaste. Zły wiatr to lepiej dla nas, ponieważ przeciwnik komputerowy traci punkty właśnie na tym.
Chyba okoliczne lotniska zgłoszą przelot U F O.
O, znosi nas, ale bez problemu daliśmy rady, tylko słabe lądowanie. I miejsce numer trzy, czyli będziemy wysoko.
Sądzę, że
Na miejscu numer osiem, to nasz najlepszy wynik póki co. Ale nie mamy szans na awans tak naprawdę tutaj. Siódme miejsce max. Szóste to już jest ciężkie do odrobienia, ale możliwe. Najważniejsze, żeby utrzymać miejsce w pierwszej dziesiątce. Dobra, lecimy.
zaczął perfekcyjnie.
Wygląda to bardzo dobrze.
O, dobry skok, to jest dobry skok.
I jeszcze lądowanie. Znakomite, nie sądzisz?
Owszem, ale chyba jeszcze nie pokazał wszystkiego.
I numer jeden. I teraz mamy przewagę.
Meteorolodzy zapowiadali dziś śnieg z deszczem.
I zobaczymy, które miejsce. Miejsce numer osiem. Nie wyprzedziliśmy nikogo. Niestety. No, Kasai no Kamati, tak się nazywa tutaj gościu, to jest Noriaki Kasai. W drugim skoku na sto dwadzieścia cztery punkty. A ten drugi tutaj jakiś Naya Hira też nam uciekł. Po pierwszym skoku widzę. I jesteśmy dwunaści. Ładnie. I sponsor nie chce nas.
Mamy dwadzieścia tysięcy, dobra, już niedużo nam brakuje. Liberec, to jest chyba czwarty turniej póki co. Dobra, rozegramy te pięć.
Witamy serdecznie Państwa, zapraszając na kolejny konkurs Pucharu Świata do południowych sąsiadów, do Liberca.
O, w Libercu już byłem nie raz. Widziałem tą skocznię na żywo, ale tak na pewno nie wygląda jak w grze. No tu wygląda jak szrot, jak złom jakiś. Oj, coś mi laguje. Jak zwykle.
Znalazł doskonały punkt do wyjścia z progu.
Ale wyczęsło w lewo.
Zaniesie go to daleko.
I telemark, ludzie, będziemy wysoko połową pierwszej serii klasyfikacyjnej.
Sądzę, że właśnie te...
Co ty gadasz? Czwarte miejsce, nie wierzę w to. Ale sponsoru, sponsora jeszcze nie dostaliśmy, to jest dodatkowy zastrzyk pieniążków. Pieniądze bardzo się przydadzą.
Zaczął perfekcyjnie.
Wygląda to bardzo dobrze.
Ale się wiatr zmienił. I słabe lądowanie, nie umiałem zrobić totalnie nic.
A niech to.
Ale spadniemy, ja pierdolę. Dwunaste miejsce tylko. Jak będziemy mieli lepsze narty, to będziemy dalej latać, to łatwo się domyśleć. Będziemy mieli wyższe prędkości na progu.
Nieprawdopodobne. Tak jakby coś dodało mu skrzydeł.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Nic, ja tylko byłem pod wrażeniem.
Słabe lądowanie. Beznadzieja.
No cóż,
Ale pierwsze miejsce. Może awansujemy o tę jedną pozycję. Dziewiąte miejsce, wow. Bo tutaj spieprzył skok. Widzę. Tutaj też gorsza nota. Dziewiąte miejsce.
na dziś to już wszystko. Zapraszam.
O, sponsor daje nam dwanaście tysięcy. Mamy czterdzieści, już niedużo nam brakuje. Tak naprawdę do kombinezonu, więc może kupimy najpierw kombinezon, póki mamy kasę. Dobra, Engelberg, ostatni ostatni turniej. Mówię wam, najpierw kupimy sprzęt na bardzo dobry. Kask, tutaj gogle już mamy, to nie będziemy zmieniać na te. Bo nie można sprzedawać rzeczy. Rękawice to jest nieważne w ogóle. A drogie nawet. Dobra, przesadzam, ale no niepotrzebne to jest. No dobra. No to ostatni, ostatni turniej na dzisiejszy odcinek.
Dziękujemy, że jesteście z nami w ten piękny dzień w Engelbergu. Halo, witamy Państwa.
Zapraszając na kolejne zawody Pucharu Świata.
Dobra, lecimy. Uwielbiam Engelberg. Tu jest ten fajny taki bałwan właśnie w tle. Jak zapowiadają mm, turniej Pucharu Świata. Zawody Pucharu Świata w Engelbergu. Ten bałwanek super wygląda.
Ten ostatni trening najwyraźniej mu pomógł.
Poprawne odbicie z progu.
Wybicie było naprawdę dobre.
Wysoko, ale za blisko.
No ale zgodzisz się chyba, że wciąż powinien popracować nad lądowaniem.
Czternaste miejsce tylko. Jest fajny wiatr pod... Bardzo lubię tą skocznię, bo jest ładna. Fajnie wygląda, takie kolory, takie ciepłe.
Jedna z moich najbardziej lubianych skoczni w grze. Bo na, bardzo ją lubię nawet, bym powiedział.
Chyba okoliczne lotniska zgłoszą przelot U F O.
I za blisko, będziemy nisko. Nie umiem zrobić telemarku. Tracimy.
Mało brak.
Trzecie miejsce, będziemy w pierwszej trzydziestce. No, dwudzieste trzecie miejsce, chyba najgorzej w, y, z dzisiejszych wszystkich pięciu konkursów. Ten nam wyjdzie najgorzej niestety. Bo nie mamy po prostu umiejętności. Tracimy. Bardzo dużo.
Wspaniały start.
Rzeczywiście może być z tego dumny.
I nie ma telemarku, już nie wiem, przesuwam z góry, z dołu na, do góry. Nie mam pojęcia. Jak zwykle jest źle. dwudzieste pierwsze miejsce, słabo.
Niestety, to już wszystko.
I mamy czterdzieści pięć tysięcy, nie stać nas. Ale stać by nas już było na przykład na narty. No już nawet na... Już niedługo, niedługo byśmy mogli kupić te, ale... Nie, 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 nie będziemy przesadzać. Ile tu Kowalski? Kurde, kusi. Ale dobra, nie, w tym miejscu się pożegnam, więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Siemano.